A tak miało być tragicznie. Larian miał upaść, to miał być koniec świetnej firmy. Poszli w stronę, no w zasadzie mainstreamu. A jednak okazuje się, że Larian to nadal Larian.
Partnerem kanału jest HOLY. Zamów swój starter set z kodem arkadikus i zgarnij 10% zniżki.
Pamiętacie, jak tuż przed świętami na Larian wylało się naprawdę sporo gnoju po tym, jak Sven Vincke wspomniał w wywiadzie dla Bloomberga o tym, że no jego ekipa korzysta z dobrodziejstw SI. No, przy okazji gaszenia tego <laughs> histerycznego pożaru szef Larian zapowiedział też sesję AMA na początek roku 2026 i co? No i Vincke słowa dotrzymał i tak, moi drodzy, tak moi mili, Larian Studios, czyli twórcy Baldur's Gate 3, zaczęli ten rok z rozmachem. W zeszłym tygodniu Sven Vincke oraz inni pracownicy firmy odpowiedzieli na masę pytań fanów w AMA, czyli Ask Me Anything, organizowanym w serwisie Reddit. I to spotkanie z graczami przyniosło sporo istotnych informacji o nadchodzącym Divinity, planach studia, a także wyjaśniło kilka kontrowersyjnych kwestii, które rozpaliły internet na przełomie grudnia 2025 i stycznia 2026 roku. No bo wiecie, no, dotyczyło to kwestii użycia AI w grach. No i zatem nie była to taka, wiecie, zwykła pogadanka o grze, bo AMA Larian można uznać za taką jedną z najciekawszych i najszczerszych dyskusji o przyszłości tworzenia gier RPG w erze generatywnej SI, presji korporacyjnej oraz oczekiwań graczy po gigantycznym sukcesie, jakim było Baldur's Gate 3. Furorę wywołał temat AI i Larian postawił sprawę jasno. Jak nie trudno się domyślić, największą bombą podczas tego wirtualnego spotkania z graczami była odpowiedź na medialne kontrowersje wokół generatywnej AI. No i jak wszyscy wiemy, bo właśnie w grudniu 2025 roku studio było dosłownie w ogniu krytyki po wywiadzie, w którym szef studia, czyli Vincke, przyznał, że Larian testował narzędzia AI w procesie tworzenia Divinity, co szybko przerodziło się w histeryczne polowania na czarownicę, a samo studio zaczęło oskarżać o zastępowanie grafików algorytmem, mimo że tego nie robili. No i podczas AMA CEO Sven Vincke jednoznacznie uciął te spekulacje, mówiąc, że studio zrezygnowało z używania narzędzi Gen AI w procesie tworzenia koncept artów, by nie było żadnych wątpliwości co do oryginalności i pochodzenia materiałów artystycznych. Tutaj może po prostu cytat z tego, co napisał. Po pierwsze, w Divinity nie będzie żadnej grafiki tworzonej przez generatywną AI. Wiem, że pojawiło się wiele dyskusji na temat tego, że używamy narzędzi AI w trakcie prac nad koncept artem. Już wcześniej mówiliśmy, że nie oznacza to generowania właściwych grafik przez AI, ale rozumiemy, że to wywołało zamieszanie. Dlatego, aby nie było żadnych wątpliwości, Zdecydowaliśmy się wstrzymać z używaniem narzędzi generatywnej AI podczas tworzenia concept artów, napisał właśnie Sven Vincke na Reddicie i to oznacza, że wszystkie rysunki, wszystkie szkice, wszystkie projekty postaci, lokacji i potworów będą tworzone przez ludzi, a nie generowane modele uczone na cudzych pracach. A oto była właśnie ta kontrowersja i tak jak ja mówiłem, samo szukanie inspiracji poprzez AI dla mnie nie jest jakimś problemem, gorzej kiedy potem praca jest wykonywana w ten sposób, no ale okej, może jestem w mniejszości. I to ważny sygnał, bo w momencie, gdy coraz więcej dużych wydawców po prostu filtruje z AI jako takim sposobem na cięcie kosztów, Larian świadomie decyduje się pójść w przeciwnym kierunku, nawet jeśli oznacza to droższą i wolniejszą produkcję. Jednocześnie też Vincke zaznaczył, że studio nie demonizuje samej technologii. Larian nadal bada wykorzystanie AI w innych częściach procesu, na przykład, wiecie, do sprawdzania pomysłów, testowania mechanik czy automatyzowania technicznych zadań, pod warunkiem, że narzędzia te są etyczne i oparte na danych, nad którymi studio ma pełną kontrolę. No i rzecz jasna, nie tylko grafika była tematem AMA. Padło też pytanie o pisanie, a to chyba jest nawet większym problemem. Tak dwa razy powiedziałem chyba, ale musiałem się nad tym zastanowić. Chyba pisanie jest większym problemem i tę kwestię wyjaśnił główny scenarzysta Divinity, czyli Adam Smith, i przyznał on, że studio eksperymentowało coś tam z tekstem generowanym przez AI, ale wyniki okazały się, delikatnie mówiąc, rozczarowujące. Dziwne. <laughs> Niektóre sajty nie miały z tym żadnego problemu. <laughs> Dobra, ale może zacytujmy, co napisał. Mieliśmy niewielką grupę osób, która eksperymentowała z narzędziami do generowania tekstu, ale rezultaty były co najwyżej na poziomie 3 na 10. Te narzędzia służą wyłącznie do celów badawczych i nie są używane w Divinity. Nawet moje najgorsze pierwsze wersje, a jest ich naprawdę dużo, to przynajmniej 4 na 10, chociaż Sven może się z tym nie zgodzić, a ilość iteracji potrzebna, żeby doprowadzić choćby pojedyncze linijki dialogu do jakości, jakiej oczekujemy, jest ogromna, powiedział Smith. I jak widzicie, jest to brutalnie po prostu szczera ocena, która mówi wiele o tym, jak Larian podchodzi do narracji, zamiast polegać na, wiecie, no, statystycznie poprawnym tekście generowanym przez modele językowe, studio stawia na ludzi, redaktorów, na prawdziwe pióra, można powiedzieć, które potrafią pisać dialogi z charakterem, humorem oraz emocjami i dzięki tym piórom te dialogi, te teksty naprawdę potrafią fruwać w chmurach, osiągając naprawdę wyżyny. No ja akurat poetą nie będę. Przecież ich starsze tytuły, kiedy jeszcze nie było AI, mogły pochwalić się naprawdę dobrze napisanymi dialogami, niekiedy nacechowanymi dość specyficznym przecież poczuciem humoru i na pewno nowe Divinity nie będzie odstawać od swego rodzeństwa. Możemy też być pewni, że no nie będzie taką grą z dialogami jak z generatora questów, bo to będzie ręcznie napisana, świadoma narracyjnie produkcja, jak chociażby Baldur's Gate 3. A teraz już może poza kwestią samego AI, no to sesja AMA przyniosła również sporo informacji dotyczących decyzji projektowych gry. No i jedną z nich ma być skupienie się na ręcznie tworzonych łupach, a nie na losowym lucie, bo Larian potwierdził, że w Divinity porzuci system znany z Divinity Original Sin i zastąpi go w pełni ręcznie projektowanym wyposażeniem, podobnie jak było właśnie w Baldur's Gate 3. Nie będzie więc takich puli z sufiksów i afiksów, które potem sobie gra wybiera przy dropie, a będą to faktycznie ręcznie ustawione przedmioty z ręcznie ustawionymi statystykami, a to ma ograniczyć chaos w ekwipunku oraz, no co zrozumiałe, ułatwić balansowanie gry. Jednocześnie też sprawia, że każdy przedmiot, który znajdziemy w grze, będzie czymś zaprojektowanym od podstaw, a nie po prostu wylosowanym z tabelki. Jak coś znajdziemy, to będzie to oznaczało, że twórcy chcielibyśmy to znaleźli. Studio chce też pójść dalej w stronę relacji między postaciami, rozwijając to, co gracze najbardziej pokochali w Baldur's Gate 3. Więcej reakcji, więcej dialogów, więcej momentów po prostu, w których drużyna faktycznie czuje się jak grupa ludzi, a nie tylko jakiś zbiór statystyk. Jak przyznał starszy scenarzysta Larian, czyli Kevin Van Oort, ekipa pisarska chce, by towarzysze wchodzili częściej w interakcje między sobą, tak jak robią to z postacią gracza. Czyli czasami my będziemy po prostu świadkami tego, co się tam dzieje i to jest bardzo dobry ruch, bo to właśnie sprawia, że no, nie czujemy, że jesteśmy pępkiem tego świata i to bardzo dobrze wpływa na imersję. A skoro też przy graczach jesteśmy, idąc w ślady poprzednich gier Larian, Divinity będzie posiadało tryb kooperacji w dniu premiery i potwierdził to kierownik działu skryptów Bert Stevens. Larian potwierdził również, że stary system pancerzy z Divinity Original Sin 1 i 2, często krytykowany za psucie balansu, zostanie porzucony. I to wyraźny sygnał, że studio wyciąga wnioski z własnych błędów i nie boi się odcinać od rozwiązań, które się po prostu nie sprawdziły. To też jest dobry sygnał. Powróci za to rozbudowany edytor postaci. Dyrektor artystyczna Larian Alena Dubrowina przekonuje, że teraz on będzie lepszy niż ten w Baldur's Gate 3, a zresztą w Baldur's Gate 3 na to trochę narzekałem. Edytor ma dać nam więcej opcji, więcej kolorów i jeszcze większą kontrolę nad tworzeniem postaci, jaką sobie po prostu wymarzymy. A skoro już o trzecich wrotach Baldura mowa, no to wypada też nadmienić, że na AMA pojawiły się pewne smaczki dotyczące tego tytułu i twórcy zostali zapytani o to, czy na przykład Baldur's Gate 3 zawita na konsolce Nintendo Switch 2. No i Sven Vincke odpowiedział, że jego ekipa z chęcią przeniosłaby tę grę na konsolę Nintendo. No jednak decyzja leży tutaj całkowicie po stronie Wizards of the Coast, a już w zeszłym roku tacy insiderzy jak na przykład Nate the Hate, powołując się na swoje źródła, podkreślali, że ów port na Switcha 2 nie powstanie i mnie to nie dziwi, bo pewnie tam też nic nie pójdzie. <laughs> Wiem, nabijam się trochę z tej konsoli, ale to już po prostu mem na tym kanale. W AMA twórcy Baldur's Gate'a 3 odnieśli się też do wątku Willa, otwarcie przyznając, że jego historia mogłaby być pełniejsza i bardziej satysfakcjonująca. Scenarzysta, albo w zasadzie scenarzyści wyjaśnili, że w trakcie produkcji musieli dokonywać trudnych cięć, a część planowanych scen i rozwinięć postaci po prostu nie zmieściła się w finalnej wersji gry. Mimo to zespół jest świadomy tego, jak ważna była to postać dla graczy i jak wiele emocji budziła w społeczności. No i proszę bardzo, spójrzcie, to kolejny przykład na to, jak bardzo Larian, znowu anomalia w gamingu, stara się być transparentnym w kwestii swoich decyzji twórczych i też jestem ciekawy, co teraz powiedzą ci właśnie krytycy Lariana, którzy pod koniec grudnia zeszłego roku byli gotowi ruszyć z pochodniami na Svena Vincke oraz jego pracowników, tylko dlatego, że przyznali się do wykorzystywania SI w swojej pracy, nie grali w jakieś ukryte karty, powiedzieli o tym, powiedzieli, jak to wygląda. I najwyraźniej okazuje się, że nie, lepiej graczom kłamać. Po prostu kłamać w ryj, może się kapną, może nie, niż być szczerym. No i na przekór wszystkim także właśnie tym bajkopisarzom z Blue Sky'a Larian zorganizowało swoją sesję AMA, aby odpowiedzieć na najważniejsze pytania graczy i rozwiać wszelkie, albo może nie wszelkie, ale wiele wątpliwości. I udowodnili też, że stawiają na ludzi, a AI ma być dla nich tylko pomocą w tle. Tak naprawdę w tle, a nie twórcą zawartości. Pokazali też, że słuchają swojej społeczności oraz że uczą się na błędach, czego dowodem niech będą te zmiany w lucie oraz w systemie ekwipunku. I choć Divinity nadal nie ma daty premiery, to jedno jest już jasne. Larian nie chce zrobić po prostu kolejnej gry. Ta firma chce zrobić kolejną grę, której ludzie będą ufać. I dzięki której udowodnią, że warto ufać im, czyli Larianowi. Możecie też zaufać mi z tym, że kupując produkty Holy, będziecie mieli z kodem arkadikuss 10% zniżki. Sprawdźcie sami. Ale wracając do wątku głównego, no to słuchajcie. Pytanie do was. Czy wy ufacie Larianowi, czy jednak nie? Moje stanowisko znaliście już na przełomie grudnia, więc nie będę go powtarzał. Właśnie o dziwo największy grifter nie chciał iść z pochodnią na Lariana. I się okazuje, że słusznie. Nie wiem. Może tutaj za bardzo sam siebie łechtam, mniejsza z tym. Ale tutaj właśnie zdecydowanie jest pytanie do was, co wy o tym sądzicie i czy wy jesteście w stanie zaufać Larianowi, bo ja jak najbardziej tak.
Byłem tego spokojny już w grudniu, jestem tego jeszcze bardziej pewny i spokojny pod tym kątem teraz w styczniu. No ale wiecie co, może zrobimy z tego takie powiedzenie, które jest typowe, nie? Wy wiecie co, wy wiecie gdzie. Dzięki za uwagę, do zobaczenia następnym razem, cześć!